Aktywuj z nami swoje zdolności do świadomego śnienia, nawet jeśli jeszcze nie pamiętasz swoich snów. Otwieramy nabór do nowej grupy Praktyki Świadomego Śnienia online, gdzie stawiamy głównie na praktykę, a nie teorię. To nie jest kolejny suchy kurs, gdzie jest zgromadzona wiedza i darmowe informacje, ale czysta praktyka, ćwiczenia i nagrania, które zabiorą Cię w ciekawe podróże do świadomego śnienia i wzmocnią Twoje naturalne zdolności do tego, żeby mieć więcej snów i lepiej z nich korzystać.
Poprowadzimy Cię przez ścieżkę, w której nauczysz się, jak pracować ze śnieniem, jak pamiętać więcej snów, jak osiągać świadomość we śnie, jak utrzymywać się w tej świadomości i co potem robić w tych świadomych snach po to, żeby ulepszać swoje życie, móc rozwijać się duchowo i używać też świadomych snów do rozwoju osobistego, do rozwiązywania różnych Twoich problemów. Spotykamy się także dwa razy w miesiącu na rozmowach audio na żywo, gdzie możesz zadać dowolne pytanie, wyjaśnić swoje wątpliwości, a także zintegrować się z grupą.
Cały czas będzie też dostępny dla Ciebie czat, gdzie możesz z nami porozmawiać, wymienić się doświadczeniami. I ruszamy już dwunastego grudnia, także zapisz się jak najszybciej, a otrzymasz od nas już teraz prezent.
Zima to czas śnienia, więc to najlepszy czas, żeby zająć się snami i zanurkować w podróż do świadomego śnienia.
Zapraszamy!
Zapraszamy.